Dzień dobry. Niejako kończąc, dru-, druga część, ale końcowa w zasadzie chyba, chyba że coś jeszcze wpadnie. O, coś się znalazło. <laughs> Poświęcony odcinek śrubokrętom, też specjalistycznym, ale nie najwyższego lotu, aczkolwiek te wszystkie różne te, te, te anodowania mogą świadczyć, że to coś takiego bardziej ten, ale to tylko mogą świadczyć tak dla zmyły przeciwnika, ale raczej pochodzenie jest marne. Mam tutaj całą, całą garść ich, nawet z wymiennymi, z wymiennymi różnymi tutaj, jak widać, końcówkami. O, tutaj też jest jakiś rylec i podważacz. Ehm, ponieważ ehm, gdzieś będąc na jakimś targowisku, pan, po którego spojrzeniu było widać, że miał bardzo ciężką noc. O proszę, ten się znalazł. A, widzicie? Też jest ulatały, ale on jest bardzo zacny. On bardzo ma piękną kulturę pracy. I w związku z tym, że jest tutaj długi, to mogę go jeszcze tutaj poszlifować, popracować nad nim. Znalazłem go i to dzięki Państwu, dla których kręcę ten odcinek. No więc właśnie, bardzo Państwu dziękuję, że, że się znalazł. I znalazł się ten drugi, o którym wcześniej wspominałem, ten, ten, ten za, za tej naszej przyjaznej strony świata, dawniej przyjacielskiej, tak. To, to, to jak mówiłem, to, to wylatało to najcieńsze. Ale nie wyrzucam tego, nauczony, że nie wiadomo, co się kiedy przyda. A że z natury jestem chomik, manelarz i w ogóle nie wiadomo, co tam jeszcze. Graciarz. Tego nie wyrzucam, a co mi to przeszkadza, jak leży. Więc tutaj są te tak zwane zegarmistrzowskie wszystkie. Fajne są te nazwy. Precyzyjny, profesjonalny, zawodowy, zegarmistrzowski. Jeszcze raz użyję tego określenia mojego taty świętej pamięci, który mówi, niech to krew zaleje. Ale czasami potrzebne jest to coś takiego, no po prostu. Choćby nawet wtedy, kiedy nie ma tego osławionego rylca pod ręką, że tym można też zadrapać. Ale ja sobie już teraz tak trochę deworuję, ale tego nigdy nie zawadzi. Pudełko po lodach, które kiedyś mi smakowały, ale teraz mój organizm zamiast lodów woli insulinę w strzykawce, więc pudełka zostały w swoim miejscu, odpowiednim, w szufladzie. Ale w tym pudełku, jeszcze nawiązując do zegarmistrzowskich Ale to już bez żartów. Oprzyrządowań ręcznych. No to też udało mi się... Aha, bo tamto udało mi się to. To udało mi się kupić właśnie od pana, który był, świadczyła jego twarz. I huch, miał bardzo burzliwą noc. To pewnie nie jedną. Sprzedał mi to za piwo. A może dwa, nie wiem. Coś koło tego. To za piwo można takie coś kupić na bazarze, tylko trzeba się rozglądać i patrzeć pod nogi, bo nieraz jakaś gazeta leży, a to nie gazeta, tylko na gazecie to jest, to jest lada handlowa, handlowca i na tej ladzie leżą całkiem ciekawe rzeczy za piwo. Natomiast to już nie było za piwo, to już było za parę dobrych, to ten śrubokręcik też był razem w tym, parę dobrych złotych. A może też tutaj coś znajdę takiego, co, co mi kiedyś zginęło, a szukałem. A? Co to mi spadło? Zaraz zobaczę. Moment. Spadła. No proszę. To się fachowo nazywa. No, to różne imaki, nie imaki, kluby, kluba, czy kluga, czy jak tam zwał, tak zwał. W każdym razie chodzi o to, że zegarmistrze strze, strze, używali tego jako imaki do, do czegoś. Te, takie imadełka ręcznie. Skręca się to tutaj. W środku jeszcze z drugiej strony jest inny troszeczkę rozmiar, a w środku w tym akurat nie. O, taki rozmiar, taki rozmiar, sześciokątny, czworokątny, trójkątny. Nieraz w środku nie, tu nie ma na wymianę, ale w niektórych są na wymianę. No, chyba tu będzie na wymianę. A to jest pod, pod tokarkę, gdzie się to, to wkręcało w tam, w jakieś tam taką tokareczkę. O, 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 widzicie? Tutaj się u, odkręca. Nie, to się nie odkręca, się wyjmuje. A tu w środku, proszę bardzo, pabam, jest, jest, że tak powiem, imak innego rozmiaru. Troszeczkę to się skręca i to się zwęża. O, i tak. O, kupiłem to za jakieś tam, no, to już nie za piwo. To już kupiłem za parę piw.
No, coś koło tego. Też ktoś tam stał, marzł, no, marzł. To jest taki malutki, pici, pici. O, taki o sobie. Fajne to są, mosiężne, piękne. Widać, że są niektóre mocno używane, bo są już nawet te mosiężne, te wychtane przez lata pracy. Był sobie pan zegarmistrz, który tego używał. Może nie jeden jeszcze zegar, zegarek naręczny chodzi na niejednej ręce. Proszę bardzo. O, widzicie? To jest akurat takie, takie już wy... To było eksploatowane, to było ciurane, także o, nawet ząb stracił jeden. Ale nie wyrzucam przecież, po co? To się zawsze przyda. Nie wiem jeszcze czego. Ja to nieraz używam, oczywiście, pewnie, że używam. Żeby coś przytrzymać, żeby coś, na przykład jak tutaj coś sobie wkręcę, na przykład ten śrubokręt sobie tutaj włożę. Hmm. Skręcę to. Akurat to jest za duża średnica, ale na przykład ten patyczek mogę tu wkręcić. O, o, na przykład tak o, wkręcić. Nie mam akurat pod ręką imadła, to na przykład w imadło. A tu sobie mogę na przykład nożykiem, na przykład dla mikrokrasnoludków rzeźbić, wycinać figurki szachowe. Do szach, nie, a może do warcabów, albo nie wiem dlaczego. No, takie zastosowanie to może mieć. To to jest obcy element, nie wiadomo skąd się wziął, jakieś coś do podważania. Tutaj też, tutaj coś takiego. Ciekawe, to są wszystko rzeczy niewyrzucalne. O, proszę bardzo. Takie malutkie, fajne to jest. Dobra, kończąc ten wątek zegarmistrzowski, tego nie wyrzucam. Znaczy, nie chowam tu, on musi być tu do roboty. Kończę ten wątek. Na razie, do następnego razu.